Hej, witam Was wszystkich serdecznie. Dziś kolejna dawka wiedzy na temat PPC, czyli reklamowania własnych produktów poprzez system pay-per-click na Amazonie. Będę opowiadał na temat kampanii automatycznej, struktury kampanii automatycznej oraz tego, jakie zasady rządzą kampanią automatyczną i jak należy od strony sprzedawcy do niej podchodzić i analizować dane, które kampania automatyczna nam daje. Zanim jednak przejdę do treści filmu, bardzo ważne ogłoszenie. W poniedziałek 9 sierpnia o godzinie 19 czasu polskiego i 18 czasu brytyjskiego zapraszam Was na live'a. Będzie to spotkanie, wywiad z Mikołajem Lechem, rzecznikiem patentowym i prawnikiem oraz autorem nagrodzonego przez Urząd Patentowy RP bloga znakitowarowe-blog.pl. Mikołaj specjalizuje się w prawnej ochronie marki, w prawach autorskich oraz w zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, a ja generalnie wiem, że temat właśnie ochrony własnego produktu na Amazonie, czy to poprzez zarejestrowanie znaku towarowego, co jest najbardziej popularne, lub zastrzeżenie wzoru przemysłowego, jest to temat, który dosyć często przewija się w komentarzach pod filmem i no, będzie to temat coraz bardziej popularny, dlatego też zdecydowałem się zaprosić tak znamienitego gościa, który będzie tutaj nam niejako służył nie tylko wiedzą swoją fachową, prawniczą, ale również opowie nam na temat przykładów z życia wziętych, ponieważ takie przykłady są moim zdaniem też nieodłącznym elementem jakiejkolwiek nauki i progresu. Dla tych, którzy mnie nie znają, ja mam na imię Tomek, od 2003 roku mieszkam w Wielkiej Brytanii, od 13 zajmuję się Amazonem, a kanał prowadzę po to, aby dzielić się z Wami informacjami na temat tego, jak wprowadzać własny produkt na Amazon, jak go promować, jak rozwijać markę, jak rozwijać biznes na Amazonie. Także jeśli tego typu content Was interesuje, proszę zasubskrybujcie kanał, a jeśli film Wam się spodoba, dajcie po prostu na końcu lajka. O kampaniach automatycznych mówiłem tutaj w tym filmie, porównywałem kampanię automatyczną do kampanii manualnej. Przypomnę tylko szybko, jak sama nazwa wskazuje, kampania automatyczna jest to kampania, gdzie niejako stery przejmuje Amazon i to Amazon decyduje, na jakie frazy wyszukiwane przez klientów, wpisywane w wyszukiwarkę Amazona nasza reklama się będzie pokazywała lub na jakich stronach konkurencji wyświetlić nasz produkt. Natomiast reklama manualna jest to reklama, w której to my decydujemy o tych dwóch celach, w zasadzie można powiedzieć, reklamy, czyli jakich słów kluczowych będziemy w kampanii używać i na jakich konkurencyjnych listingach będziemy się pokazywać. Wiele lat temu, kiedy kampanie na Amazonie wystartowały, kampanie automatyczne, one były kampaniami, które targetowały tylko słowa kluczowe, czyli wyświetlały naszą reklamę na słowa kluczowe, które wpisywali klienci w wyszukiwarkę. Nie było nawet listy negatywnych słów kluczowych, czyli bardzo ciężko było optymalizować taką reklamę. Później oczywiście pojawiła się możliwość właśnie negowania tych słów, które nie performują dobrze.
Pojawiła się możliwość targetowania produktów konkurencji. No i teraz no, mamy co mamy i generalnie powiem Wam tak, że większość sprzedawców nie zwraca tak od razu, nie zagłębia się w to, jaka jest struktura kampanii automatycznej. A kampania automatyczna podzielona jest wewnątrz na takie jakby cztery grupy targetowe. Jak działają te grupy targetowe? Jak widzicie, w loose match i w close match, które dotyczą słów kluczowych i fraz wpisywanych przez klientów na Amazonie, mamy sytuację taką, że close match będzie dotyczył w przypadku na przykład jeśli sprzedajemy zegarek damski, to close match będzie to, powiedzmy on jest koloru złotego, tak? I to close match będzie złoty zegarek. Natomiast loose match będzie to jakieś słowo kluczowe, które luźno powiązane jest z naszym produktem. Jeśli wciąż mamy zegarek damski, to loose match to będzie zegarek męski na przykład, tak? Czyli dosyć luźno jest powiązane to słowo z naszym produktem. Natomiast jeśli chodzi o targetowanie produktowe i substitutes i complements, to wyobraźmy sobie, jeśli chodzi o substitutes, czyli coś, co jest zamiennikiem naszego produktu, czyli dajmy na to mamy zegarek właśnie nasz damski i ta reklama będzie, bo tu pamiętamy, to już jest targetowanie produktowe i nasza reklama naszego zegarka damskiego pokaże się po prostu na innym podobnym produkcie, czyli na innym zegarku damskim. Natomiast complements będzie to sytuacja, kiedy nasza reklama pokaże się na stronie produktu, który niejako uzupełnia nasz produkt. Wyobraźmy sobie, że może to być na przykład, nie wiem, bransoleta na rękę, czy na przykład, nie wiem, zestaw kolczyków, czyli jakieś akcesoria, które, dajmy na to w tym przypadku, kobiety używają. No tutaj jak się można spodziewać, to te complements, <laughs> które w zasadzie tak naprawdę no, to nie są takie produkty bardzo podobne do naszego produktu i loose match, jeśli chodzi o słowa kluczowe, no tutaj najgorzej performują, w sensie najgorzej, najmniej to jakiś kliknięcie jest, tak? To prawdopodobnie jest po jednym kliknięciu, gdzieś tam to jest okres 5 dni. Natomiast close match możecie zobaczyć, że no dużo, dużo kliknięć, dużo zamówień, 61 zamówień tutaj i na substitute tak samo, no zamiennik, inny zegarek, tak? Czyli wyświetliliśmy się na stronie konkurencji, która, nie wiem, może miała bardziej jakiś, nie wiem, zegarek, który nie był akurat atrakcyjny, no ale zobaczyli naszą reklamę, kupili nasz produkt, więc tutaj też dużo, dużo zamówień nam spłynęło. Możemy sobie tak, wszystko tutaj w tej kampanii automatycznej regulować indywidualnie. Jeśli mamy taką strategię, taką potrzebę, możemy zmienić nasz bid tutaj, naszą stawkę na poszczególne grupy targetowe. To nie jest tak, że to, co ustalimy na początku, tworząc kampanię automatyczną, jeśli nie przyjrzeliśmy się dokładnie temu, jaka jest jej struktura i ustawiliśmy, dajmy na to jeden bid, to wtedy on oczywiście przypisywany jest do każdej grupy targetowej taki sam. Tu jak widzicie, Amazon na te dwa pierwsze no, sugerował takie Tak, takie stawki tutaj sugeruję w tym momencie. No ja akurat, taka jest moja strategia, że ja generalnie chciałem się wysoko w top of the search pokazywać przez tydzień, dwa, zebrać bardzo dużo danych, już bardzo dużo danych zebrałem na temat tego produktu, ale dlatego też dałem taką stawkę dosyć wysoką, aby być pewnym, że będę się tam pokazywał. Oczywiście robię bid down only, ponieważ jest to taka strategia, którą ja przyjąłem i dla mnie najpewniejsza, to że tutaj mam ustawione 76 pensów, nie znaczy, że ja za każde kliknięcie płacę 76 pensów. Możecie zobaczyć, że w tym przypadku tutaj, mimo że jest 76, to ja tak naprawdę 56 pensów z reguły płacę za kliknięcie, a tutaj 54. I to o dziwo mieści się w tych granicach, które tutaj Amazon nam sugeruje. Tu jest taka jeszcze dodatkowa ciekawostka, że jeśli zaczynacie kampanię automatyczną i do końca nie wiecie, jaką tą stawkę dać, Amazon jakieś tam widełki Wam sugeruje, to ja przyjmuję taką taktykę pomiędzy, jeśli tak jak w tym przykładzie mamy, pomiędzy 34 pensy a 65, to ja bym uderzył w środek, no środek tutaj pewnie by był właśnie około tam 40, pewnie 5-6 i dodaję 20%. I to jest taka startowa stawka na sam początek. A potem po prostu jak zaczynają dane spływać, patrzę, co się dzieje z kampanią, czy w ogóle są wyświetlenia. Jeśli nie ma wyświetleń, no to trzeba dać wyższą stawkę, tak? I tutaj w tym miejscu możemy optymalizować właśnie te stawki, patrząc na to, jak kampania nasza performuje. Możemy oczywiście te grupy targetowe wyłączać wedle uznania potrzeby, jeśli jakaś nie performuje, jeśli na jednej tracimy dużo pieniędzy, a nic się nie dzieje, to ją po prostu wyłączamy. Tutaj powiem Wam też, że jest taka rzecz, że algorytm będzie w tym przypadku działał tak, że jak algorytm już zaskoczył i zobaczył, że substitutes i close match działają, to pamiętajcie, że tu jest budżet przypisany do tej całej kampanii automatycznej. Budżet, który wynosi powiedzmy 40 funtów i w tym momencie te 40 funtów rozdzielane jest pomiędzy substitutes i close match. I tak to będzie działało, i tak to będzie dalej trwało. Prawdopodobnie tutaj nawet zwiększenie stawek to za dużo nie da. Natomiast jeśli chcecie mieć większą kontrolę nad tym, ile budżetu jest alokowane do każdej z grup targetowych, to można stworzyć po prostu cztery osobne kampanie i do każdej kampanii na przykład przypisać, nie wiem, po 10 funtów, po 20 funtów. No oczywiście robimy to tak, że tworzymy kampanię automatyczną z tymi czterema targetami, no i wyłączamy trzy niepotrzebne i kolejną kampanię automatyczną i znowu kolejne trzy wyłączamy, które są niepotrzebne, i w ten sposób będziemy mieli cztery kampanie automatyczne, ale będziemy mieli kontrolę nad tym i pewność, że jakiś tam budżet jest alokowany, bo my ustawimy go i no, algorytm zmusimy niejako do tego, żeby te pieniądze Nasze zacząć wydawać na tą właśnie grupę targetową. I co robimy później, kiedy ta reklama już zaczyna działać, zaczyna się pojawiać, zbieramy dane po tygodniu, po dwóch, w zależności od tego, jak wysoki budżet mieliśmy, tak? Bo nieraz można w tydzień zebrać dużo danych, jeśli przeznaczymy, nie wiem, po 100, po 200 funtów dziennie, ale jeśli mamy budżet mniejszy, 20, 30 funtów, 40, podejrzewam, bliżej 40 powinno to być, no to może wtedy warto poczekać 2 tygodnie, 3 tygodnie, zanim podejmiemy jakiekolwiek kroki. No i co robimy? Mamy teraz tą kampanię automatyczną i zaczynają nam dane spływać. Mamy raporty z Amazona, mamy raporty, różnica pomiędzy raportami z Amazona jest taka, że jeśli chcemy mieć dosyć długą historię, oczywiście na początku to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ Amazon i tak nam daje historię 2 czy 3 miesiące wstecz, natomiast później oczywiście, jeśli prowadzimy kampanię, no to warto archiwizować te wszystkie nasze dane, aby mieć ciągłość na przykład tych danych z ostatniego pół roku, roku czy 2 lat, natomiast wiele software'ów, które pomagają w zarządzaniu kampaniami PPC, no ma taką możliwość, że zapisują bodajże do 2 lat nawet te dane historyczne kampanii pay-per-click. No i teraz ściągamy sobie takie dane i analizujemy. Patrzymy, co się dzieje. Zakładamy, że już ten pierwszy krok i optymalizacja naszych budżetów i optymalizacja naszych stawek została poprawnie przeprowadzona, co spowodowało to, że reklama zaczęła po prostu hulać i dostarczać nam dużo danych. Wchodzimy wtedy w raporty, no i patrzymy. Najpierw wyszukujemy słowa kluczowe i ASIN-y, czyli produkty, na których nasza reklama się pokazywała, dzięki którym nastąpiło kliknięcie na naszą reklamę i sprzedaż, i wynajdujemy te perełki, tak? Wynajdujemy te słowa kluczowe i ASIN-y, które performują dobrze dla nas. Nazwijmy je ogólnie, które targety opłaca się po prostu wyciągnąć z tej reklamy automatycznej i przenieść je do reklamy manualnej. No i teraz te kryteria mogą być różne, prawda? Możemy generalnie skoncentrować się na ACOS, tak? Czyli im jest niższy i uznajemy, że dajmy na to ACOS 30%, to jest to, co nas zadowala, więc przenosimy do kampanii manualnej. Może to być proporcja pomiędzy tym, ile kliknięć na przykład nastąpiło i dzięki temu, ile sprzedaży zostało wygenerowanej, to zależy wszystko od tego, jaki mamy produkt, jaką mamy strategię, w jakiej kategorii działamy, więc to jest generalnie tak z tym pay-per-click, że wiele osób, że tak powiem, doradza w różny sposób. Doradza dobrze oczywiście, z własnego doświadczenia, to nie jest tak, że jedna porada będzie dla wszystkich działała. Przykładem może być na przykład to, że kiedy wyciągamy te słowa kluczowe i przeniesiemy z automatycznej do manualnej kampanii, musimy określić stawkę. Oczywiście stawkę najlepiej określić taką, która ostatnio była płacona za kliknięcie na to słowo w kampanii automatycznej, jednak są tutaj dwie szkoły. Część ekspertów, powiedzmy, że tak powiem, sugeruje, aby takie słowo po wyciągnięciu, słowo kluczowe z kampanii automatycznej, przeniesieniu jej na przykład do kampanii broad, zanegować w kampanii automatycznej. Inni z kolei mówią, że wcale nie trzeba tego robić, to słowo w automatycznej zostawić, niech sobie tam dalej działa, natomiast przenosimy, po przeniesieniu tego słowa musimy się upewnić, że jeśli to słowo przeniesiemy do broad, bo taki jest nasz plan, to w broad stawka będzie trochę wyższa niż w kampanii automatycznej. I jeśli po pewnym czasie decydujemy się, że przenieść do phrase to samo słowo, we phrase musi być stawka wyższa i na koniec, jeśli decydujemy się przenieść to słowo do exact, tam musi być stawka najwyższa. Ale to już są takie późniejsze strategie na to, jak właśnie wejdziemy w kwestię kampanii manualnych. Natomiast no teraz, tak jak właśnie wrócimy do automatycznej i tak jak mówiłem, kampania automatyczna w zasadzie polega na tym, żeby zapłacić Amazonowi na początku za dane, bo dopiero na podstawie tych danych jesteśmy w stanie ją optymalizować. Czyli jeśli mamy słaby budżet, reklama performuje w jakiś tam sposób, ale dokładnie jesteśmy w stanie określić, czy to jest dobry, czy ona działa dobrze, czy działa czy źle, czy mogłaby lepiej, czy mogłaby gorzej. Właśnie dobrym jest to, żeby zwiększyć ten budżet, dać naprawdę te młyny, niech tam zaczną się kręcić i niech Amazon zacznie wypluwać te słowa kluczowe, bo wtedy będziemy mieli dane, żeby no, im więcej danych mamy, tym lepiej zoptymalizujemy tą całą kampanię. Poza tym też w kampanii automatycznej, generalnie jak w każdej kampanii, nie szalejcie z bidami, nie róbcie dwóch, trzech kampanii automatycznych w tym czasie, nie zmieniajcie stawek co nie wiem, codziennie, co 2 dni. Dajcie naprawdę 2, 3 tygodnie tej kampanii na to, aby zaczęła działać, zaczęła funkcjonować. Pamiętajcie, miejcie w głowie też swój profit margin, czyli to jest ten profit, który wasz produkt generuje i ten wasz profit margin to jest tak zwany break-even ACOS, czyli tutaj to jest ta liczba, na której się chcecie skoncentrować. Jeśli 50% ze sprzedaży, z ceny produktu to jest wasz zarobek, to pamiętajcie, tyle, jeśli ACOS będzie wynosił 50%, to znaczy to, że cały zarobek, który macie na tym produkcie, wydaliście na to, żeby go sprzedać. Więc tutaj wychodzicie na zero, nie tracicie pieniędzy i prawdopodobnie, no jeśli szczęśliwie tak Wam się uda zrobić i wystartować z dobrze zoptymalizowanym listingiem, z kampanią automatyczną, że zbliżycie się od razu do poziomów swojego break-even ACOS, to to oznacza, że prawdopodobnie wcale nie jesteście na zero, jesteście na niewielkim zarobku, ponieważ pamiętajcie, że równolegle będzie się również odbywała sprzedaż organiczna. Nawet jeśli to będzie na początku, nie wiem, 5-10%, to pamiętajcie, z czasem, bo mówię, po tygodniu, dwóch, trzech, zaczniecie optymalizację, Amazon zacznie wyłapywać słowa, rankować Was na te słowa i idealnie ta sprzedaż również organiczna zacznie się zwiększać, więc wtedy ta liczba, ten ACOS taki nawet 50% nie będzie taki straszny, bo już po pewnym czasie, mówię, jak zaobserwujecie, że dają na to 30% waszej sprzedaży odbywa się organicznie, więc już możecie być pewni, że przy tym ACOSie 50% to wy i tak jesteście do przodu, tak zarabiacie. No i teraz oczywiście kolejna kwestia, jeśli ACOS w kampanii, którą prowadzicie, działa, jest dosyć dobry, jest na zadowalającym poziomie, na przykład 30%, to pamiętajcie, wciąż jesteście w tej pierwszej fazie 2-3 tygodni, kiedy zbieracie dane. Dosypcie tam pieniędzy, zróbcie to, niech ten ACOS sobie skoczy nawet wyżej pod 50%, bo tutaj macie ten zapas, możecie dosypać coś, co performuje, dosypujemy pieniędzy, tak? Coś, co działa, dajemy więcej pieniędzy, żeby to się jeszcze, jeszcze szybciej i jeszcze lepiej kręciło. Nie wiem, mam nadzieję, że tak obrazowo Wam to <laughs> wszystko wytłumaczyłem. Słuchajcie, jeśli macie jakiekolwiek inne pytania, w ogóle jakiekolwiek pytania dotyczące pay-per-click, zadawajcie je tutaj. Ja teraz się w tych filmach koncentruję głównie ostatnio właśnie na pay-per-click, bo wiem, jaki to jest duży problem dla wielu sprzedających. Staram się tą wiedzę, którą przekazuję, żeby to była taka wiedza trochę, tak, że tak powiem, poziom wyżej od tego, kto dopiero zaczyna. Ja generalnie nie kręcę filmów, które mówią, jak chcesz otworzyć konto, to sobie, nie wiem, wejdź w Seller Central, kliknij tu, tak ustawiasz hasło, a tak ustawiasz konto w banku. To są moim zdaniem rzeczy, które dla każdego szanującego się sprzedawcy są oczywistymi oczywistościami. Nie wiem, jeśli jesteście w stanie sobie otworzyć, nie wiem, konto u dostawcy prądu, no to też jesteście w stanie otworzyć konto na Amazonie, moim zdaniem, tak? A ja tutaj mówię, koncentruję się na tych takich rzeczach bardziej zaawansowanych, na już pay-per-click to jest chyba moim zdaniem najbardziej zaawansowana jakaś taka rzecz w Amazonie, która sprawia też najwięcej problemów i dlatego tak chciałem się trochę przesunąć właśnie w kierunku tych problemów związanych z pay-per-click na tym moim kanale. Także zadawajcie pytania na grupie facebookowej, link na dole, zapiszcie się do grupy facebookowej, tam również odbywa się ciekawa konwersacja czasami. I słuchajcie, pamiętajcie o tym, że 9 sierpnia, w najbliższy poniedziałek, godzina 19 czasu polskiego, 18 czasu brytyjskiego, spotkanie live, wywiad z Mikołajem Lechem, rzeczoznawcą i prawnikiem. Będziemy opowiadać na temat, jak ochronić swój produkt przed nieuczciwą konkurencją i generalnie ochronić go na Amazonie. Także jeśli content Wam się spodobał, zasubskrybujcie proszę kanał, będzie tego więcej. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie lajka i dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie.